Kobieto, jesteśmy tutaj, żeby zaprosić Cię na niezwykłe wydarzenie, które odbędzie się jedenastego i dwunastego marca w Jastrzębiu-Zdroju. Będzie to konferencja dla kobiet przygotowana przez kobiety, na której inne kobiety zaproszone z całej Polski będą opowiadać o tym, w jaki sposób można być bardziej szczęśliwą. Dla kogo ta konferencja?
Ta konferencja jest dla każdej kobiety, bez znaczenia ile masz lat, czy jesteś żoną, czy jesteś matką, czy jesteś babką, córką, czy kochanką. Także serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w naszym wydarzeniu. Niezwykłe prelegentki, które będą e, mówić o tym, jak powrócić do siebie, będą przedstawiać narzędzia oraz swoje własne doświadczenia ze swojej praktyki i ze swojego życia.
Jeżeli czujesz tak wewnętrznie, że za czymś tęsknisz, że czegoś Ci w życiu brakuje, to to jest doskonały moment na to, żeby poszukać, co to jest. Za pomocą tych wszystkich narzędzi, które będą na konferencji, za pomocą wszystkich prelegentek, które z ogromną radością dzielą się tym, czego doświadczyły i jakimi narzędziami do tego doszły, możesz znaleźć to coś, możesz poprawić jakość swojego życia, możesz być bardziej szczęśliwą. Możesz wybrać wykłady, które odbywają się do południa w pierwszym i w drugim dniu. Możesz wybrać warsztaty, maksymalnie dwa w jednym dniu. To wszystko możesz przeczytać na naszej stronie internetowej i dokonać tam wyboru.
Także serdecznie jeszcze raz zapraszamy na to niezwykłe kobiece bycie w lekkiej żeńskiej energii, w energii współpracy, zrozumienia i radości.
Zapraszamy.